Pytanie jest proste. Czego się pan spodziewa po dzisiejszej debacie? Czy możemy spodziewać się raczej takiej debaty merytorycznej, czy bardziej skupionej na emocjach?
Każda debata w Polsce to są emocje, czy raczej merytoryki to w tym nie ma, dlatego że kandydaci są niemerytoryczni. Zderzam się z ludźmi, którzy są marionetkami wystanowionymi przez partie polityczne, więc tyle, ile tak zwani spin doktorzy im włożą do głowy, tyle w nich widzimy w ramach debat. Debaty nie ma, bo debata nie polega na tym, że zadaje się pytanie i czeka się na odpowiedź, tylko się rozmawia. W Polsce się nie rozmawia, nie stajemy ze sobą spokojnie do rozmowy, tak jak teraz patrzymy na się, na siebie, możemy wymienić poglądy, możemy uznać, że różne emocje powinny zostać opisane i zweryfikowane, a to, co dzieje się w Polsce, to jest fikcja demokratyczna.
Mhm.
To są, to jest demokracja sondażowa, demokracja medialna, więc bawimy się w coś, co jest upad-, upadkiem demokracji.
Z czego wynika ta polaryzacja? Czy przez to, że Prawo i Sprawiedliwość i Platforma Obywatelska tak długo prowadziła taką wyniszczającą wojnę polsko-polską, czy...
Nie, z tego względu, że mamy jeden popis, popis, czy jedną partię polityczną, która zawłaszczyła sobie całkowicie scenę polityczną i wymienia się tylko i wyłącznie prawem do sprawowania władzy, do poniżania obywateli. Ja jestem za demokracją bezpośrednią, jestem za tym, żebyśmy wreszcie uznali, że mamy moc. Artykuł czwarty Konstytucji mówi wyraźnie, sprawowanie przez suwerena.
Mhm.
Parlamentarzyści i politycy wszystkich partii uznają, że są suwerenem. To jest nieprawda. Nikt im nie daje takiej roli suwerena.
Mhm.
To my, jako obywatele, jesteśmy suwerenem, więc liczę na to, że Polacy się obudzą.
Dobrze, no to jako prezydent, jaka byłaby, gdyby objął pan urząd, jaka byłaby pierwsza ustawa, która tak czuje pan, że najbardziej by ją wprowadzał?
No to właśnie bezwzględnie działania związane z demokracją bezpośrednią, czyli obniżenie progów referendalnych i zobowiązanie, że referenda są wiążące dla polityków, czyli na rządu rozstrzygnięcia, które obywatele powiedzieli, określone, są wiążące, więc bez względu na to, ile obywateli poszło, po prostu macie to zrealizować. I narzędziem wsparcia byłoby zrównanie podpisu tradycyjnego z profilem zaufanym, tak żebyśmy mogli przy użyciu właśnie tego narzędzia, którego, którego pan mnie nagrywa, czyli komórki, a na niej mObywatela, mogli oczywiście dostosowanego technologicznie do rozwiązań bezpieczeństwa, tak jak jest w Korei Południowej, żeśmy mogli głosować, czyli mogli praktycznie codziennie, kilka razy dziennie, jeżeli ktoś by chciał zauczestniczyć w decyzji.
Mhm. Mhm. Mhm.
A to jest ważne, mamy decydować.
A czy demokracja bezpośrednia nie posiada grzechu pierworodnego, którym jest to, że czasami coś, co trzeba zrobić, jest bardzo trudne dla obywateli.
Bardzo dziękuję.
Na przykład w pewnym momencie będzie za dużo socjalu i należy go ściąć, ale nikt się na to nie będzie godził. I wtedy demokracja bezpośrednia zawiedzie.
No widzi pan, a demokracja bezpośrednia, właśnie nie, demokracja bezpośrednia w Szwajcarii pokazuje, że nawet jeśli obywatelom zaproponuje się dochód gwarantowany, to obywatele potrafią zdecydować nie. To znaczy rozsądek i mądrość obywateli jest większa niż pan sobie jest w stanie wyobrazić. Głupota, malwersacje, kłamstwo, oszustwo która jest zaszyta genetycznie w politykach, powoduje, że to oni nas oszukują, oni nas omamiają, to oni nas przekupują, to tam jest korupcja, w obywatelach nie ma korupcji, nie ma e, nienawiści. To nam się wkłada do głowy coś, co w nas nie istnieje. Dajmy sobie szansę. Ja w obywateli wierzę, ja w was wierzę. I pamiętajcie, że tylko mądry, odważny, inteligentny człowiek zagłosuje na demokrację bezpośrednią, czyli zagłosuje na Artura Bartoszewicza, a reszta niech sobie siedzi w niewoli partii politycznej.
Bardzo dziękuję, panie Arturze. Życzymy powodzenia i czekamy na debatę.
Dzięki serdecznie. Kłaniam się. Dzięki serdecznie.
Do zobaczenia.